Jak wiecie, wiele osób z mojego kanału pochodzi z kontentu Counter-Strike'a. Też wielu starych widzów pyta się mnie: Filip, ty w ogóle umiesz jeszcze grać w tego CS-a? Ja nie wiem, dawno nie grałem. Przekonajmy się. Słuchajcie, ja naprawdę dawno nie grałem w CS-a. Postanowiłem, że wejdę na jakieś smurf konto z trochę niższą rangą, żeby zobaczyć chociaż, jak strzelam. Więc nie wiem, przekonamy się. Mamy tutaj MGE. No, taki jakiś kałaszek. Taka przeciętna średnia, przeciętna średnia. Hello, hello team, how are you?
Hello, hello.
Dobra, zobaczymy, co z tego będzie.
I agree.
Dawno nie grałem, dawno nie grałem. Trzymajcie kciuki i zobaczymy, czy jeszcze umiem grać w tą grę.
Oh. Market.
Two market, two market. Going out.
Nice. Knife, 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 knife.
Knife, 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 knife.
The fuck, bro.
Yeah, he was trying to kill me. I'm picking Palace with you.
Go. Go, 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 go.
Side.
Okay. Okay.
Nice.
Okay. <laughs> You mad, bra? <laughs> Dobra, myślę, że to trzeba wylecieć na mida. Co oni grali? Albo nie, pójdę jeszcze raz w aparcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
One more.
Cover me.
City dead. Nice.
Wow. Co tu się dzieje? Co to w ogóle za szoki są?
Dead.
Nice.
Not block. Nice. Nice, guys. Nice. Good job.
Co tu się dzieje w tej grze?
They stacked A. What? Short.
Nice.
Nice.
Car.
Two for defuse.
One more, one more ups. Ah, I'm dead actually. Oh, maybe not.
Good job.
One's firebox, firebox.
Don't pick yellow. Don't pick yellow.
Okay. Fuck. Last one B.
Last BFs. With shotgun, shotgun guy.
Jest paka pod rampą.
Say more
Co?
Blue, you got game. Top 4 damage.
Jakbyście się mnie pytali, czy umiem jeszcze grać w CS-a? Nie wiem, chyba tak. Po obejrzeniu należy zostawić lajka, gdyż każdy film niewłaściwie lajkowany zagraża twojemu życiu i zdrowiu.